Hej, witam w środowym odcinku z Motoinformacji, a między innymi elektryczny Range Rover, następna generacja Citroena C3 Aircross, nadchodzi BMW M4 GT3 oraz najnowszy Mercedes GLA. Lecimy! Range Rover to największy model w gamie tej marki. W 2021 zadebiutuje już piąta generacja tego auta. Nowy model po raz pierwszy do ceny będzie w wersji elektrycznej. W gamie również pojawią się hybrydy. Citroen cieszy się popularnością swojego crossovera C3 Aircross. Spodziewana w 2021 kolejna generacja tego auta ma być oparta na nowej platformie. W gamie silnikowej pozostają benzyniaki, dołączy też wersja elektryczna. Bawarski producent jest gotowy, aby zaprezentować nową generację BMW Serii 4. Oto zwiastun wyścigowej odmiany. Widzimy tu poszerzone nadkola, pionową atrapę chłodnicy, klatkę bezpieczeństwa i spoiler. Pod maską trafi zapewne jednostka o mocy 700 koni mechanicznych. Audi odświeżyło modele RS5, w tym Coupe oraz Sportback. Auta dostały nową atrapę chłodnicy oraz wlot powietrza. Nad grillem nową, nawiązujący do Audi Quattro z 1984 roku. Z tyłu mamy nowy dyfuzor oraz dwie końcówki wydechów. Auto napędzane jest przez 2,9-litrowe benzynowe V6 generujące moc 450 koni mechanicznych i 600 Nm. W kabinie mamy kubełkowe fotele oraz tapicerkę ze skóry Nappa. Króluje też 10,1 calowy ekran centralny. Peugeot pokazał limitowaną edycję modelu Expert Sport. Model zyskał nowy charakter dzięki niebieskim naklejkom. Expert Sport ma również 17-calowe koła aluminiowe. Auto jest oferowane w trzech kolorach: Cumulus Grey, Bianca White oraz Nera Black. Mamy silnik Blue HDI o mocach 120, 150 oraz 180 koni mechanicznych. W 2020 roku Seat Ateca przejdzie lifting. Zmianami będą atrapa chłodnicy, Starako, światła LED oraz zderzak. Z tyłu światła i zderzak. W kokpicie pojawi się nowa kierownica, udoskonalony wyświetlacz i multimedia. Do silników dołączą nowe benzyniaki i hybrydy.
Mercedes oficjalnie zaprezentował drugą generację modelu GLA. Nowy model został zbudowany na tej samej platformie jak klasa A i klasa B. Charakteryzuje się światłami do jazdy dziennej LED. W ofercie silnikowej znajdzie się czterocylindrowy turbodoładowany silnik benzynowy o mocy 163 koni mechanicznych i 250 Nm momentu obrotowego. Kokpit został upodobniony do klasy A i klasy B. Auto trafi do sprzedaży na początku stycznia. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia dopiero w sobotę na nowym odcinku. Cześć!